Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj witam się z Wami w takim już stroju narciarskim, ponieważ zapraszam Was na vloga z wyjazdu w góry. I to jest wyjazd w ogóle świąteczny. Pojechaliśmy całą ekipą, w ogóle pierwszy raz będę w górach z tak dużą ekipą jak teraz, ponieważ jest moja rodzina, są też moi znajomi, więc naprawdę w pewnym momencie będzie bardzo dużo osób, bo część jeszcze dojedzie po świętach. Teraz właściwie jedziemy już na stok. Oczekiwania, rzeczywistość. Dużo ludzi, ale fajna jest pogoda, bo świeci słońce, jest ciepło. Uwielbiam, jak świeci słońce, jest bezchmurne niebo. W Polsce tego nie ma. Raz przez całe 5 lat taka pogoda była w Polsce, przez jeden dzień. Ludzi mogło się wydawać dużo, natomiast no zawsze Austria, Włochy, te wyciągi mają to do siebie, te ośrodki narciarskie, że tu jest pełno tych wyciągów i tak naprawdę tłumów nie ma, bo to się rozkłada wszystko. Tu połączenia w tym Skiwelt, czyli w tym ośrodku, w którym teraz jestem. I zobaczcie, w ogóle tutaj jest kilka wiosek, o, które są połączone, więc można z wioski do wioski sobie przyjeżdżać. A tam jest Kitzki, Kirchberg, to tam też kiedyś byłam kilka lat temu, Kitzbühel, o, Kitzbühel, o, to były rejony, które tam kilka lat temu byłam, a teraz tu obok na Skiwelt. Zobaczcie, jak dużo jest tutaj tych wyciągów. No mówię, od wioski do wioski można sobie jechać, więc tutaj jak jest dużo ludzi, to się po prostu rozkłada, bo jest tyle wyciągów. Cała rodzina zjeżdża. Tu après-ski, czyli miejsce, gdzie można siąść i odpocząć na imprezie po zjeżdżaniu nart. Tutaj z tej strony w ogóle mają tor saneczkowy, ale nie będę ukrywać, że ja bym się bała tutaj na sankach zjeżdżać, bo są naprawdę, no jak na nartach trasy. No ale wszyscy rzeczywiście dużo ma, 90% osób kaski. Nagram tylko moje danie, czyli gulasz z jelenia. Tą paczką oglądamy Zmierzch po niemiecku. Jak byłam nastolatką, to widziałam ten film tyle razy, że znam go praktycznie na pamięć. Więc wychwytuję niemieckie słówka, nowe niemieckie słówka, bo znam ten film na pamięć po polsku. Więc czekamy tutaj na reakcję końcówki ostatniej części, ponieważ są tutaj wśród nas osoby, które nie widziały tego filmu, a zawsze końcówka jest. Na TikToku często nagrywają reakcję na tę końcówkę. Dzień drugi. Dzisiaj ma być troszkę zimniej niż wczoraj, natomiast wczoraj, słuchajcie, był upał. Momentami naprawdę rozpinałam kurtkę i kombinezon, więc uwielbiam, jak świeci słońce, bo wtedy naprawdę jest ciepło, ciepło. Natomiast jak widzicie, ja jestem totalnie zakapturzona, kominiarka, czapka jeszcze dodatkowo, na to idzie kask. Tutaj mam pod spodem, pod kombinezonem jeszcze sweter, no i pod spodem jeszcze jest bielizna termoaktywna, więc ja bardzo się tak opatulam.
No a potem okazuje się, że ubrałam się za grubo i wczoraj byłam totalnie spocona. Wszyscy poszli do łazienki, więc pilnuję sprzętu narciarskiego i snowboardowego. Dokładnie to samo było wczoraj, tak? Że wszyscy idą do łazienki, jakby nie mogli zrobić w hotelu. Dzisiaj też przepiękna pogoda. Właściwie cały czas ma być tak ładnie. Jak kiedyś byliśmy w Austrii na 2 tygodnie, no to przez pierwszy tydzień było słońce tak jak teraz, a drugi tydzień była beznadzieja, była mgła, nic nie było widać, pochmurnie. Więc tutaj pogoda w Austrii to tak troszkę też nie wiadomo, czy się trafi właśnie na słońce, czy się trafi na mgłę i zachmurzenie. Jednak jak ostatnio jestem częściej we Włoszech, to tam jednak pogoda jest trochę bardziej przewidywalna, że jednak to słońce jest częściej. Jak ktoś był tylko w Polsce, to naprawdę mam wrażenie, że nie wie, co to jest zjeżdżanie na nartach, bo tutaj mówię, jest setka tras i możecie cały dzień nawet zjeżdżać z każdej innej, ani razu nie powtórzyć zjazdu tą samą trasą, więc jednak w Polsce nie ma takich ośrodków. No jest Zieleniec, ale to w ogóle się do tego nie umywa. Świeci słońce i siedzą ludzie. Tu na szczycie jest platforma widokowa i można sobie zobaczyć widok ze wszystkich stron. Świeci mocno słońce. Niepotrzebnie drugą kurtkę ubierałam. W sensie kombinezon i kurtkę. Wysokie góry po 3000, niektóre mają nawet więcej, prawie 4. W 3 dniach zjeżdżania czuję zmęczenie materiału i ja już nie mam siły. Jestem obolała, bo moje ciało nie jest jednak przyzwyczajone do tak intensywnego wysiłku gdzieś tam od rana do tej 16, kiedy jest ostatni zjazd, więc przez 3 dni takiego intensywnego zjeżdżania to moje ciało totalnie odmawia jakiejkolwiek współpracy. Natomiast Karol, czyli mój brat, jest taki, że on ustawia budzik o 7 rano i już mówi, wstaje i mówi dalej śniadanie i jedziemy. I co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Pogoda średniowa, dlatego zwiedzamy Monachium, bo jest tutaj blisko. Zobaczcie, jak pochmurnie jest po prostu. A jak jest pochmurnie, to źle się zjeżdża, jednak jak jest słońce, to wiadomo, dużo lepiej się zjeżdża. O, panorama Monachium, bo jesteśmy teraz w Olympia Park, czyli Parku Olimpijskim. Tutaj te obiekty zostały wybudowane na Olimpiadę. Będąc w Monachium oczywiście musiałam wejść do Louis Vuitton i tutaj oglądałam torebki Capucine, czyli taką jedną z takich flagowych i droższych torebek od Louis Vuitton i tutaj przymierzałam egzotyczne skóry. Tutaj czarna jest ze skóry krokodyla, taka srebrno-biała jest ze skóry węża morskiego. No i to jest przepiękna torebka, od razu rzuciła mi się w oczy. Cena zabójcza, bo 30 tysięcy, natomiast przepiękna jest. I to jest torebka, to jest mój cel na 2026. Już dawno nie byłam obsługiwana przez osobę, która miała tak dużą wiedzę i w ogóle była tak sama z siebie pomocna, bo wiadomo, ci wszyscy pracownicy w Louis i w ogóle wszędzie w tych drogich markach, jak poprosicie, to oni wam pokażą wszystko, co chcecie, a ten pan, który mnie obsługiwał, to był taki, że sam z siebie pokazywał, że o, zobacz, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to mamy, więc to w ogóle czułam się, no, obsługiwana naprawdę top, top, top. I w ogóle to był pan, który bardzo dużo opowiadał, bo pokazywał mi w sumie głównie tę torebkę Capucine, czyli trochę taki Birkin jak od Hermesa. I właśnie opowiadał trochę o tej torebce, o pozyskiwaniu skór i w ogóle, bo jest to torebka, która występuje w ogóle w egzotycznych skórach i oni nie odławiają zwierząt tak z natury, tylko gdzieś tam mają w Stanach specjalne hodowle, gdzie właśnie hodują gdzieś tam te zwierzęta na te torebki i oni zaopatrują też Hermesa w te same skóry, więc gdzieś tam jak macie tę torebkę Birkin na przykład z krokodyla, no to Louis też ma tego konkretnego jakby krokodyla, więc to była taka ciekawostka, nawet nie wiedziałam tego, więc Hermes i Louis mają po prostu te same materiały, jeśli chodzi przynajmniej o tą egzotykę. Natomiast no, wracając, to Capucine występuje właśnie w bardzo wielu takich egzotycznych skórach: struś, krokodyl, pyton, węże. Piękna jest ta torebka. Ja już kiedyś ją widziałam, ale widziałam ją w kilku wersjach, natomiast w takich normalnych skórach powiedzmy. Gdzieś tam, wiecie, z dodatkiem, z jakimś łańcuszkiem czy coś takiego. Natomiast zawsze gdzieś tam oglądałam ją w czerni i nie patrzyłam w sumie nawet na te egzotyczne skóry, a teraz od razu przy wejściu rzuciła mi się w oczy ta egzotyka, to od razu pan do mnie podszedł, że o, że widzi, że to ja mam dobry gust. To pokazał mi po prostu sam z siebie wszystkie te egzotyczne wersje, jakie mieli, że macie na przykład rączkę z krokodyla, a resztę macie po prostu ze skóry. Albo całą torebkę macie na przykład z pytona, z krokodyla. No przepiękne były te torebki, natomiast no egzotyka jest droga, te egzotyczne skóry są bardzo drogie. W ogóle sama torebka Capucine jest droga, bo powiedzmy takie standardowe wersje to tam chodzą od 5,5 tysiąca euro. Z tego co patrzyłam, te najmniejsze nawet, więc te większe to po 6 i w górę. Te takie powiedzmy normalne skóry, a to dopiero egzotyka. Torebka, która bardzo mi się podobała, czyli ze skóry takiego węża morskiego.
W ogóle ta skóra była dużo gładsza niż na przykład pyton. Pyton tak był taki poszarpany jakby w dotyku, natomiast ta torebka ze skóry węża morskiego była bardzo gładka, bardzo przyjemna wręcz. No ta torebka kosztowała niecałe 7000 euro, to jest bardzo dużo. To jest jakieś 30 tysięcy złotych, to wiecie, to prawie jak Chanel. Natomiast no właśnie pan opowiadał, że to jest wręcz taki Birkin u Hermesa, że ta torebka, więc to ciekawe. Piękne były te torebki, marzy mi się i to jest torebka, którą chciałabym sobie kupić, natomiast zawsze te kupno tych torebek to u mnie wygląda w taki sposób, jak w tym roku, że gdzieś tam w planach na ten rok miałam, że o, kupię sobie ten Speedy Trunk 2.0, piękna też ta torebka jest. I co? I zapomniałam o tej torebce w tym roku, za to sobie kupiłam 6 par innych butów. A jeśli chodzi o buty, to w ogóle miałam w planach w tym roku kupić sobie tylko Louboutiny. A kupiłam w międzyczasie jeszcze 5 innych par, a torebki żadnej. No właśnie tak się kończy u mnie <laughs> kupowanie, że ja po pół roku zapominam, co tam chciałam sobie kupić z torebki, a idę do sklepu, widzę fajne buty, to kupuję sobie buty. Więc zakaz kupowania butów teraz i będę zbierać na tą torebkę. No śliczna jest naprawdę, taka wyjątkowa też, że jednak jak patrzyliście na te torebki z tych egzotycznych skór, no to po prostu no są wyjątkowe, że jednak gdzieś tam zawsze szłam w taką klasykę, w te czernie, a jednak od razu mi się rzuciła w oczy ta i od razu, kurczę, no robi dużo większe wrażenie niż po prostu taka czarna, zwykła torebka. Dziś ostatni dzień starego roku, roku 2025. Od rana jeszcze zjeżdżamy, przynajmniej część z naszej ekipy zjeżdża. Natomiast potem wieczorem będziemy jechać. Jest kilka opcji: Monachium, Salzburg bądź Innsbruck na Sylwestra. Myślę, że ostatecznie gdzieś tam ta nasza ekipa porozjeżdża się po tych trzech miastach, bo części zależy na przykład na Monachium, a części zależy na Salzburgu. My jeszcze tutaj nie zdecydowaliśmy. I dzisiaj zjeżdżamy w ogóle po drugiej stronie góry, bo wcześniej zjeżdżaliśmy tam. Natomiast teraz zjeżdżamy tutaj, żeby sobie wszystkie teraski poobczajać. No i tak wszystkich tras nie przejechaliśmy, nie obczailiśmy, bo tego jest po prostu tutaj bardzo dużo. A jak jest jakaś fajna trasa w słońcu, to po prostu cały czas chce się tylko i wyłącznie nią zjeżdżać, nawet nie chce się gdzieś tam zwiedzać. Dzisiejszy wieczór, Sylwester, spędzamy w Salzburgu. Część pojechała do Monachium, a część po prostu z nami tutaj do Salzburga. No ja się gdzieś tam musiałam dogadać, zrobić burzę mózgów ze znajomymi, bo my w ogóle przyjechaliśmy jednym autem w 4 osoby, więc aż tyle aut nie mamy, żeby pojeździć po całej okolicy. Tutaj na wzgórzu zamkowym mają być fajerwerki, które mają być widoczne z centrum miasta. A w ogóle w Monachium nie ma być fajerwerków, bo tam mają zakaz, zrobili zakaz na całe centrum, tylko mają mieć jakiś pokaz laserowy. Tu jest scena na rynku, a tutaj z O Jezu, z tego pagórka, z tej góry zamkowej będą puszczać. A tutaj obok w ogóle jest jarmark świąteczny. Tutaj jarmark jest gigantyczny, on się jeszcze tam ciągnie. I tutaj, no większość budek jest pozamykane, jest otwarte jeszcze jedzenie i napoje.
All these streets, I like Angela, Pamela, Sam.
Wróciłam już do domu, pożegnaliśmy rok 2025, witamy nowy rok. Wiecie, nowy rok, nowa ja. Nie w tym roku, ponieważ pierwszy raz rzeczywiście nie będzie to nowy rok, nowa ja, ponieważ w poprzednim roku udało mi się wprowadzić wszystko, co tak naprawdę chciałam. I może nie w takim stopniu, w jakim bym chciała, natomiast no, udało mi się to wprowadzić, więc gdzieś tam po prostu w tym roku będzie to kontynuacja. Tego Wam życzę, żebyście też mieli taki moment, w którym nie powiecie nowy rok, nowa ja, tylko będziecie po prostu kontynuować gdzieś tam te rzeczy, które wprowadziliście już w poprzednim roku. Rok 2026 u mnie będzie rokiem jakości. To jest coś, co już też wprowadziłam w zeszłym roku i co będę po prostu kontynuować w tym roku. Czyli gdzieś tam chcę po prostu w moim życiu mieć jakościowe rzeczy. I nawet nie mam na myśli rzeczy materialnych, co jakościowe spędzanie czasu, co jakościowych znajomych. Więc w tym roku gdzieś tam będę mocniej się na tym skupiać. No i rzeczy materialne też chcę postawić na jakość, coś co zaczęłam wprowadzać już w zeszłym roku. I będę kontynuować w tym, czyli gdzieś tam właśnie zwracanie uwagi na te składy, rezygnowanie z kupowania w sieciówek na rzecz właśnie polskich marek, polskich projektantów, rzeczy od projektantów. Życzę Wam tego, żebyście właśnie mieli też taki rok, w którym po prostu powiecie, że kontynuujecie, a nie zaczynacie od nowa, bo to też naprawdę zupełnie inaczej zaczyna się rok, kiedy myśli się, że się po prostu kontynuuje, a nie kiedy myśli się, że tak, nowy rok, nowa ja, zaczyna się od nowa. Więc 2025 był naprawdę bardzo udany. Na Instagramie już ogłaszałam, natomiast wiem, że nie wszyscy mają Instagrama, więc powiem tutaj, że w 2026 wchodzę jako narzeczona, więc to też się zmieniło.
Natomiast o tym jeszcze nagram kiedyś osobny filmik, więc bardzo się cieszę z tego roku, który był, bo naprawdę fajnie dużo rzeczy wprowadziłam, dużo rzeczy się zmieniło. Nie w takim stopniu, jakbym chciała, ale właśnie ten 26 będę kontynuować, żeby skończyć 26 z nawykami w takim stopniu, w jakim bym chciała. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach na dole, jak wy spędziliście Sylwestra. Jeśli lubicie takie vlogi, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!